Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, mieliśmy bardzo duże braki kadrowe spowodowane niestety chorobami oraz tym, że zawodnicy w poprzednim meczu dostali żółte kartki, no i nie mieliśmy pięciu zawodników z podstawowego składu. Przez to, co musiałem troszeczkę jakby namieszać w składzie, zmieniać też chłopakom pozycję, to było widać w pierwszej połowie, że nie do końca mogli się odnaleźć tak jak należy, ale ważne jest, że wygraliśmy i to cieszy, tak? To cieszy, bo te trzy punkty były dla nas bardzo ważne i jest fajnie. Jeżeli chodzi o sędziowanie, to można by było powiedzieć krótko bez komentarza, chociaż ten sędzia nam sędziował już drugi mecz i ten, niestety te, te, te mecze wyglądają w jego sędziowaniu bardzo źle. Jeżeli chodzi o atmosferę w naszym zespole, do tej pory była powiedzmy taka sobie, tak? Natomiast dzisiejsze zwycięstwo widać, że w chłopakach już wyzwoliła nową energię, chłopaki chcą grać dalej, będą walczyć o dalej o awans, jeżeli uda się, to będziemy chcieli awansować.